Poznaj Tibo Prime 3.0, elektryczną hulajnogę, która na nowo definiuje sposób poruszania się po mieście. Nowoczesny design, zaawansowana technologia i niezrównany komfort jazdy to wszystko, czego potrzebujesz, by odkryć miasto na nowo.
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad.
Tibo Prime 3.0 to połączenie solidnej konstrukcji i eleganckiego wyglądu, które idealnie sprawdza się zarówno podczas codziennych dojazdów, jak i weekendowych wypadów. Sercem Tibo Prime 3.0 jest silnik o mocy nominalnej 600 W i szczytowej 1350 W, który zapewnia dynamiczną jazdę z maksymalną prędkością do 40 km na godzinę. Na jednym ładowaniu możesz pokonać do 50 km, co czyni ją doskonałym wyborem również na dłuższe trasy. Tibo Prime 3.0 posiada podwójne zawieszenie sprężynowe typu C, gwarantujące komfort jazdy na każdej nawierzchni, od gładkich dróg rowerowych po brukowane ulice. Hulajnoga posiada wodoodporność klasy IPX6, dlatego nie musimy obawiać się deszczu. Tibo Prime 3.0 wyposażona jest w grube, dętkowe opony, które nie tylko zapewniają wygodę, ale i minimalizują ryzyko przebicia. Dla pełnego bezpieczeństwa model ten został wyposażony w podwójne hamulce bębnowe, zapewniające pełną kontrolę nawet w dynamicznych warunkach. Hulajnoga posiada klucz NFC, który uruchamia pojazd, dzięki temu nie jest narażona na kradzież. Natomiast na dużym i czytelnym wyświetlaczu znajdziesz wszystkie kluczowe informacje, takie jak prędkość, poziom naładowania baterii oraz aktualny bieg. Tibo Prime 3.0 to idealny wybór dla tych, którzy cenią sobie komfort, wydajność i nowoczesne technologie. To nie tylko sposób na przemieszczanie się, to styl życia, który zapewni Ci niezapomniane wrażenia z każdej podróży. Dodatkowo, kupując Tibo Prime 3.0 w promocyjnej cenie 2999 zł, otrzymujesz pompkę B-Way gratis.